Siemanko, Kamil Chanas z tej strony. Tak jak tutaj widzicie, koszulka Zastalu w tle, bo, bo do tej nazwy wracacie po tylu wielu, wielu latach. Ja w Zielonej Górze spędziłem cztery lata, cztery piękne lata prywatne, bo, bo urodził mi się syn. Sportowe, no to świetne, świetne każde sezony, brązowy medal, dwa złote, srebro. Taki, tak, tak mi się udało w takiej ekipie być, gdzieś tam dołożyć cegiełkę. Natomiast mowa jest o, o moim pierwszym sezonie w Zielonej Górze, czyli w Zastalu Zielona Góra, który potem po, po brązowym medalu przeszedł na, na inną nazwę. No cóż, miałem to szczęście grać w tej drużynie, która zdobyła brązowy medal. Pamiętam, wtedy był wielki boom na koszykówkę, bo, bo hala była nowa. Wszyscy szli na halę. Jak graliśmy w szóstkach czy w jakichś hitowych meczach, to po pięć tysięcy ludzi było na, na meczu, więc to było coś niesamowitego grać w tej hali i, i wygrywać. No cóż, no wiele, wiele wspomnień, wiele, wiele osób, którym mogę podziękować, no bo no, trener Jankowski, który mnie ściągnął, prezes Czarkowski, pan Janusz Jasiński, który dbał o mnie czy o całą drużynę cały czas, trener Uwalin, z którym, który potem doszedł w trakcie sezonu i z którym zdobyliśmy brązowy, brązowy medal, mnóstwo chłopaków, przede wszystkim gwiazda Walter Hodge, który gdzieś tam też ściągał tych wszystkich kibiców na, na halę. Wszystkich chłopaków nie będę wymieniał, bo, bo jeszcze o kimś zapomnę i, i to będzie niefajne. Natomiast no piękne, piękne wspomnienia. Czasami sobie odpalę jakiś mecz właśnie z, tych, tych, z, tej, z tego sezonu z tą koszulką, bo to naprawdę była, była fajna ekipa. Myślę, że wielu kibiców do dzisiaj wspomina miło, miło tamten sezon. No i myślę, że, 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 że tym, tym przede wszystkim, tym sezonem, tym rzutem Stelmiego w Słupsku, który, który dał nam dwa dwa, potem trzy dwa zrobiliśmy ze Słupskiem i weszliśmy do półfinału, potem brązowy medal przeciwko Turowowi Zgorzelec otworzył gdzieś tam drogę na, na, na szerokie, szerokie, głębokie wody, na które później Zielona Góra wypłynęła koszykarsko i, i, i mogliśmy, mogliście oglądać wspaniałe drużyny, które przyjeżdżały do Zielonej Góry. No cóż, mogę Wam życzyć tylko wszystkiego dobrego, powodzenia w nowym sezonie z nową nazwą. Mam nadzieję, że uda mi się na jakiś mecz zawitać wcześniej czy później. Trzymajcie się, hej!